Niech stąpi duch Twój. Niech stąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi.
Cześć, witam Was wszystkich serdecznie. Dzisiaj jestem w Starachowicach, w muzeum, które posiada niesamowity samochód, czyli papamobile stworzone na potrzeby pierwszej pielgrzymki do Polski Jana Pawła II. Jest ze mną Paweł, dyrektor tego muzeum, którego możecie już kojarzyć, a jeżeli nie, to koniecznie obejrzyjcie wcześniejsze filmiki, w których opowiadałem o Starze 266, który był w rajdzie Paryż-Dakar. Także oddaję głos tutaj Pawłowi teraz. Co to jest i dlaczego to nie jest oryginał?
No, Papamobile, jedyny polski samochód wyprodukowany dla papieża, jest częścią naszej kolekcji muzealnej, bo jak już wiecie z poprzedniego odcinka, w naszym muzeum mamy tych samochodów trochę. Jest to jedyne miejsce w Polsce, gdzie pokazujemy wystawę poświęconą jednej marce, polskiej marce i marce, która produkowana była tutaj, w Starachowicach.
Wyjątkowej marce.
Zakład Wielkopiecowy, gdzie dzisiaj jest muzeum, to była część kiedyś fabryki samochodów ciężarowych. Także jesteśmy w miejscu, gdzie powstawały de facto te samochody. A dlaczego ten jest wyjątkowy? Znaczy, wszystkie są wyjątkowe. Dla nas wszystkie stare są wyjątkowe. Ale ten jest wyjątkowy w sposób szczególny, dlatego że z nim wiąże się...
Że były tylko dwa takie na całym świecie.
Tak, i z nim wiąże się wyjątkowa też historia. W ogóle historia tego konkretnego modelu. Jak to było z tą pierwszą pielgrzymką Jana Pawła II do ojczyzny? On wyraził na początku 79 roku, kiedy wiadomo było, że już przyjedzie, że władze się zgodzą na tą wizytę, wyraził życzenie, aby odbywać tą pielgrzymkę samochodem polskiej konstrukcji. Chociaż proponował mu na przykład Mercedes dostarczenie Papamobile, wolał, żeby to był polski samochód.
Ale były tam pewne wymagania i dlatego jest to samochód ciężarowy, a nie na przykład Fiat 125P.
Tak, były tam pewne wymagania. No, przede wszystkim chodziło o to, żeby papież był widoczny dla zebranych wiernych. Chodziło o to, żeby był na tyle pojemny, żeby mogły jechać tym pojazdem osoby, które były w świcie papieskiej. Więc nie tylko Ojciec Święty.
Tak jest, chyba 16 osób, nie? Jest tutaj miejsc.
16 osób i oprócz tego przy samym papieżu ówczesny prymas Wyszyński i sekretarz stanu Casaroli. Także, i jeszcze jedna osoba, o której zapomniałem, ale też o niej zapomniano i też o tym jeszcze powiemy. Dlatego też był to samochód ciężarowy i jeszcze pamiętajmy o jednej ważnej rzeczy.
Jan Paweł II przesiadł się do innych papamobile, takich już zabezpieczonych po zamachu, który miał miejsce w roku 81.
Tak. Tak. Bo tutaj jest jeszcze...
71 rok to jeszcze nie było takiego doznania, więc aż tak te wymogi bezpieczeństwa nie były zachowywane.
Tak. Trzeba było zrobić tak, żeby papieża było słychać, dlatego to nie są światła, słuchajcie, światła mamy tutaj zwykłe starowe, tylko to jest system nagłośnienia. Samochód miał też jechać bardzo powoli, ponieważ była to prędkość taka marszowa w okolicach 5 km na godzinę. Musiał być cichy, nie mógł wydobywać jakichś nadmiernych spalin i tak dalej, czyli generalnie wszystko to przekreśla każdego Stara.
Jak to zrobić? Jeszcze w tak krótkim czasie. Mówiliśmy o tym, że papież wyraził takie życzenie na początku 79 roku. Pielgrzymka miała się zacząć 2 czerwca, a więc konstruktorzy mieliby na to zaledwie, no w porywach 2 miesiące.
Nie można było tworzyć nowego samochodu. Pomysł padł na aktualnie wtedy produkowanego trzyosiowego Stara 660, czyli poprzednika 266.
Nie było szans. Dokładnie tak. Star 660 M2 to już kolejna modernizacja tego Stara.
I to jest to.
Tak naprawdę miał być całkowicie zastąpiony przez Stara 266. 266 wszedł do produkcji w roku 73, ale nie zaprzestano produkować tego, który produkowano jeszcze do roku 83. W związku z tym 660 być może dlatego, że jego sylwetka była taka, która spodobała się projektantom.
No właśnie, sylwetka. Może choć przejdziemy, Pawle, tutaj bardziej z tej strony, żeby też zobaczyć, jak ten samochód wygląda od boku, bo szczerze mówiąc, nie wiem, czy on w ogóle przypomina jakąkolwiek ciężarówkę.
Przejdźmy, jak on wyglądał tak. Star 660 był pojazdem,
Czekaj, chcę go podotykać też. Jakby spójrzcie na to wykończenie. To są miękkie elementy.
to jest ciekawe, bo szarfa, którą dotykasz, jest stworzona zupełnie niepraktycznie. To jest materiał przyklejony na gąbkę. Już w trakcie pielgrzymki to się marszczyło, to było trudności z zachowaniem czystości, no ale tak zdecydowano wtedy. I my, chcąc być wiernym tradycji tej historii, również w ten sposób wykonaliśmy tą szarfę.
Właśnie, bo tego chyba nie powiedzieliśmy. To nie jest oryginał. Dlaczego to nie jest oryginał, albo co on ma wspólnego z oryginałem?
To nie jest oryginał. Jak już powiedziałem na początku, ta historia od samego zarania jej była bardzo emocjonująca i wręcz dynamiczna. Od decyzji o tym, że to będzie polski samochód, że trzeba będzie przerobić wygląd samochodu wojskowego, który tak naprawdę miał służyć do agresji na zachód, prawda? Był członkiem wielkiej machiny Układu Warszawskiego, miał się stać nagle takim, no nie wiem, symbolem pokoju i dobrej nowiny. I plastyk Zbigniew Gonciarz zaprojektował właśnie w ten sposób tą gondolę, czyli zabudowę, i całkowicie zmienił charakter, wyraz tego samochodu. I to jest początek tej sensacyjnej sensacyjnej historii. Historii, która swój szczególny dramatyzm ma po zakończeniu pielgrzymki Jana Pawła II.
Ile trwała ta pielgrzymka? Przypomnij proszę.
Pielgrzymka trwała w pierwszych dniach czerwca, czyli od 2 do 10 czerwca. Czyli
Okej, czyli przez tydzień tak naprawdę ten samochód był użytkowany.
był użytkowany przez tydzień. Jako ciekawostkę powiem, że obawiano się, bardzo stresowano się tym, żeby samochód spełnił swoje wymagania, żeby nie było problemów technicznych. No co by się stało, gdyby się zepsuł w trakcie pielgrzymki? W związku z tym fabryka,
Papież na rowerze.
to nie takie proste. Chociaż papież by sobie pewnie poradzić.
Musiałby damką jechać.
Gorzej byłoby z tymi, którzy konstruowali ten pojazd. Natomiast chodziło o to, że przygotowała fabryka wówczas dwa podwozia. Natomiast gondola, czyli ta zabudowa, była jedna.
Znaczy dwie sztuki 660.
Dwie sztuki 660 specjalnie przygotowanej, bo to była przedłużana rama, więc to było przygotowane specjalnie.
Mhm.
Ale dwie sztuki. W razie awarii można było w miarę szybko przełożyć całą gondolę na tak zwanego dublera i jechać dalej. Na szczęście nie było takiej potrzeby, Star 660 dał sobie radę i tak to wyglądało.
Co się ma nie dać rady.
Natomiast po pielgrzymce władze, mówiąc kolokwialnie, położyły łapę na tym pojeździe.
Znaczy dla mnie w ogóle jest niesamowite, że władze się zgodziły na to, żeby...
Trochę nie miały wyjścia. To była sytuacja, Jan Paweł II był, oprócz tego, że był przywódcą, można powiedzieć przywódcą religijnym, prawda, głową Kościoła katolickiego, to był też głową państwa watykańskiego. I władze przyjmowały go nie jako głowę Kościoła katolickiego, ale jako szefa państwa watykańskiego.
Mhm.
Więc to była wizyta dla nich z ich punktu widzenia dyplomatyczna, prawda, międzynarodowa. No, nie wyobrażamy sobie, że wtedy, kiedy już i gospodarka się sypała, ekipa Gierka mogłaby sobie pozwolić na to, żeby uniemożliwić papieżowi Polakowi przyjazd do ojczyzny.
Mhm.
Także to była już taka rzeczywiście sytuacja wyjątkowa, ale nie chcieli się zgodzić na to, aby pozostał symbol w postaci tego samochodu, który zresztą był własnością episkopatu, bo to Kościół zakupił ten samochód od Starachowic.
Mhm. Mhm.
Państwo położyło na nim łapę, co więcej, latem 79 roku zdecydowano o zniszczeniu tej zabudowy. Zabudowę przygotowały nie Starachowice, a warszawski PIMOT, czyli Państwowy Instytut Motoryzacji, i tam została ona pod osłoną nocy przez kilku zaufanych pracowników, w niewyjaśnionych do końca okolicznościach, zniszczona. Podwozie przysłano z powrotem do Starachowic, gdzie nakazano go przemalować znowu na wojskowe barwy i przez rok ten pojazd jeszcze stał.
Mhm.
Ale i tak informacja o tym, wieść, że to jest ten papamobile, no była żywa. Więc w roku 80 zdecydowano o sprzedaży, nakazano sprzedaż tego samochodu do zachodniopomorskie, do jednego z PGR-ów, czyli Państwowych Gospodarstw Rolnych.
Mhm. No i dobra, no został zniszczony, a jednak ja go widzę, więc teraz przenosimy się do roku 2008, w którym to bierzecie oryginalną ramę, która była pomalowana, ale ktoś ją kupił, ale w PGR-ze i tu w ogóle coś jest jakby...
Ósmego.
Tak, no
W żołnierskich słowach, jak to się stało, że jednak papamobile jest?
muzeum dotarło do pozostałości ramy. Ona wygląda w taki sposób, więc nie jest to zbyt imponujący obiekt.
Faktycznie, słowo pozostałości to jest dobre powiedzenie.
Postanowiliśmy nie dokonywać zabudowy na tym z uwagi na problemy techniczne.
Czyli papież jechał tym.
Tak.
Znaczy, to było dłuższe, ale ktoś to pociął i zrobił po swojemu.
Znaczy, tak jest, tak jest. Ta historia rzeczywiście ma swoje bardzo liczne zakręty, natomiast to nie nadawało się już do wykonania z rekonstrukcji. Ale muzeum posiadało wtedy w swoich zbiorach takiego samego Stara 660 M2 z tego samego roku, z 79. I posiłkując się relacjami świadków, materiałami historycznymi, archiwalnymi, dokonaliśmy tego, czego dokonali nasi przodkowie w 79 roku, czyli stworzyliśmy zabudowę samochodu, czyli stworzyliśmy, można powiedzieć, kolejne wierną kopię Papamobile.
Replikę, która jest... Znaczy, powiem tak, nie byłem wtedy na tej pielgrzymce <laughs> i
Ja też nie.
nie mnie oceniać, czy jest tak, jak być powinno, ale z tego, co tutaj panowie z muzeum mi powiedzieli, to naprawdę odcinek mógłby trwać 2 godziny, bo mogłem wam opowiadać o każdej śrubce, jak bardzo wierna ona jest oryginałowi
Łowi.
do środka.
Pojazd jest tak naprawdę seryjnym Starem 660 M2, ale wyjątkowym na swój sposób, już chociażby przez sam fakt zabudowy, gondoli.
Tak jest.
Gondola, która musiała zapewniać bezpieczeństwo świcie papieskiej, no i samemu Ojcu Świętemu. Gondola, która musiała zapewniać też komfort jazdy. Stąd też osadzono całość na miechach pneumatycznych, które dostarczył Jelcz. Był tu również amortyzator od małego Fiata. To wszystko spowodowało, oraz drążki reakcyjne. Wszystko spowodowało, że gondola, no rzeczywiście jak gondola, pływała, prawda?
Mhm.
Więc było tu komfortowe zawieszenie.
A jeszcze jedna sprawa. Mówiłem o spalinach, o tym, że miało być cicho i tak dalej. Też tutaj coś tam uburdulili, żeby było lepiej niż fabryka dała.
No właśnie. No właśnie, weźmy z tymi spalinami, no bo wyobraźmy sobie, że pojazd jedzie, to jest pojazd silnikowy, prawda? Że pojazd, silnik spalinowy,
Ale jeszcze benzynowy. Myślę, że gdyby tu był diesel, to chociaż on pięknie gadał.
benzynowy, tak, tak, benzynowy. Silnik benzynowy, tak czy inaczej tych spalin było zbyt dużo, było to niebezpieczne zarówno dla otoczenia, jak też i dla podróżujących. W związku z tym skonstruowano bardzo prosty katalizator spalin, pochłaniacz spalin, wykorzystując do tego filtry węglowe stosowane w mikrofonach. Takie kulki węglowe stosowane w skrzynce, tak, w skrzynce one się znajdowały.
<laughs> Czyli potrzeba matką wynalazku.
Kiedy było trzeba, spaliny były przepuszczane przez ów pochłaniacz i spełniły swoje zadanie. Zwróćcie uwagę na jedną jeszcze rzecz. Tutaj we wnętrzu możemy zaprosić i pokażę koło papieża i koło dwóch kardynałów mu towarzyszących jest taki
Zydelek.
zydelek.
Z czym się on nam kojarzy? Kojarzy nam się z...
Z PKP.
Tak jest, to jest tak zwany strapontem, czyli po prostu takie dodatkowe siedzisko. Okazało się, że w tym ferworze prac nad Papamobile, tym małym czasem, którym dysponowali, zapomniano jednej osobie, sekretarzu papieskim, późniejszym kardynale Dziwiszu. I to jemu wykrychano na końcu, zaimprowizowano takie siedzisko, więc jak popatrzycie na archiwalne zdjęcia, to Dziwisz tak siedzi trochę dziwnie pochylony, taki oparty. No niezbyt było mu wygodnie na pewno, ale
Rozumiem. Czyli jakieś etaty poszły.
kto wie, kto wie, mogło tak być.
Oby nie głowy.
Nie rozkładamy
Biało, bardzo papiesko. Czyli tak, tutaj siedziały najważniejsze osoby ze świty papieskiej.
siedzisk. Tak, ze świty papieskiej.
To ja może tutaj zajmę sobie to miejsce.
To może ja zajmę za tobą.
Dobrze.
O,
O, to może ja zajmę to jednak.
tak.
Czyli mamy tutaj tak autobusowo, mięciutko, wszędzie jest piękna wykładzinka.
Tak, no nie przypominają samochodu wojskowego w żaden sposób.
Zacząłeś, tak, zdecydowanie. Zacząłeś o tym, że wiele tutaj mamy jakichś różnych jeszcze modyfikacji.
Tak, na przykład no, i nie tylko fabryka samochodów ciężarowych w Starachowicach i nie tylko Pimot warszawski byli twórcami tego pojazdu, bo tutaj nagłośnienie, o którym wspominałeś, przygotował Tonsil.
Mhm.
Tutaj na przykład te fotele, na których siedzimy, Sanocka fabryka autobusów. Także tych wpływów było sporo.
Czyli to są takie H9 z Autosana.
Tak, dokładnie tak, dokładnie tak.
Czyli jeżeli jeździliście PKS-em, to możecie się poczuć prawie jak papież.
Amortyzatory maluchowskie też już mówiliśmy, miechy z Jelcza, więc jakby cały przemysł motoryzacyjny coś dołożył do tego pojazdu.
Mhm. Wszystkimi rękoma było to robione.
Wszystkie ręce na pokład i udało się.
No i udało się. I z przodu Jan Paweł II wraz ze swoimi najważniejszymi osobami jechał.
Jak zapytano Ojca Świętego, jak się podróżowało, powiedział, wiało trochę.
Powiedział, że dobrze. Jeszcze jak?
Bo rzeczywiście on jeszcze sam mówił, że musi oszczędzać głos, a tutaj jak ten samochód nawet wolno jechał, to jednak nie osłonięty niczym, no to musiał być spory przeciąg.
Mhm.
Tak.
Ten samochód jest, wydaje mi się, do dzisiaj pewnym symbolem wolności, pewnym symbolem drogi ku odzyskaniu niepodległości przez Polskę, no bo pielgrzymka, ta pierwsza papieża jest też bardzo mocnym takim.
Jest takim, tak, ma wymiar symboliczny. No,
I ten samochód też.
te słowa papieża o duchu, który ma odnowić oblicze ziemi, tej ziemi, zostały przez Polaków potraktowane bardzo dosłownie i wiemy, że rok później zaczęły się wielkie wydarzenia, które doprowadziły do powstania Solidarności i w efekcie po iluś latach, po niewielu latach, przecież na końcu dekady, do odzyskania pełni niepodległości.
Mhm.
W związku z tym na pewno jest to symbol i no, ponieważ z tą pielgrzymką symboliczną kojarzy się też ten pojazd, polski pojazd, to ten symbol jest jeszcze dodatkowy i wciąż żywy.
Dokładnie. I wciąż żywy i jest on w Starachowicach, słuchajcie, w Muzeum Przyrody i Techniki, dokładnie, gdzie Was serdecznie zapraszam.
Przyrody i techniki w Starachowicach.
Słuchajcie, tutaj rozmawiałem z Pawłem na ten temat wszystkich eksponatów. Widziałem na własne oczy, co oni tutaj mają. Warto. Zdecydowanie warto i powiem Wam, że aż się serce kraja, że tutaj nie ma tłumów i ja się tutaj nie musiałem miesiącami dobijać, bo powinny być, no bo takich rzeczy, no jest ten samochód tu i tyle.
Ale masz szczęście, bo dzisiaj jest poniedziałek, więc mamy muzeum nieczynne dla zwiedzających. Jakbyś przyjechał jutro, byłoby gorzej dla ciebie.
Okej. <laughs> Dobra, słuchajcie, dziękuję Wam bardzo za oglądanie.
Dzięki serdeczne za wizytę.
No i co, żegnam się.
Oglądajcie kanał Irokez.
Tak. <laughs> I żegnam się na filmie z Papamobilem. Kto to widział? To co, teraz więźniarki.
Jedziemy.